Ten rok jest dla nas bardzo trudny, ale myślę, że takie dni jak dzisiaj w jakimś stopniu pokazują, że ten przyszły rok może być lepszy, ciekawszy, pełen pozytywnych emocji, pozytywnej energii. No jest to po prostu pociąg mistrzów.
Ten skład ma naprawdę bardzo dobre te warunki. Prędkość maksymalna sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, cztery silniki elektryczne, łącznie o mocy ponad dwa tysiące siedemset koni mechanicznych. Tak więc no, można powiedzieć, że te, te warunki fizyczne są bardzo podobne do naszych mistrzów.
To przede wszystkim pierwszy, drugi maj Mistrzostwa Świata Sztafet, koniec maja, ostatni weekend majowy to drużynowe Mistrzostwa Europy Superliga i proszę pamiętać jeszcze o dwóch memoriałach Janusza Kusocińskiego i memoriale Kamili Skolimowskiej.
Myślę, że każdy Ślązak, który będzie widział ten pociąg, będzie czuł ogromną dumę i radość, że właśnie w jego województwie takie wielkie wydarzenia się odbywają. To nasze wsparcie tutaj przyczyni się do tego, że, że ten sport po prostu na Śląsku będzie się jeszcze szybciej, jeszcze bardziej dynamicznie, tak ten pociąg będzie podążał po torach, rozwijał.
Tutaj bardzo dziękuję raz jeszcze obu spółkom, państwu radnym za tą współpracę, bo jak widać, współpraca przynosi bardzo dobre efekty. Bardzo dziękuję.